Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plague Tale na tym kanale. Ale czym byłby odcinek bez pysznej kawusi? Kuwa gołka. <laughs> Nieważne. Wracamy sobie do tematu. Ja nagrywam pod rząd, więc czym prędzej przechodzę dalej, żeby się... Halo, halo, o, kamerka, dziękuję. Żeby się tutaj nie zagubić. A tymczasem jeszcze, zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć, że... Co kurwa chciałem przypomnieć? Zapomniałem. <laughs> Nieważne, głupi jestem, głupie żarty. Pamiętajcie, żeby zostawić koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli podobają się wam moje materiały i chcecie wesprzeć mój kanał. Bardzo, bardzo przydaje mi się to w kwestii tego, że mocno mi to zwiększa zasięgi, więc jakby jestem w stanie dotrzeć do większej liczby osób, którą ewentualnie może interesować taki content do oglądania. I subskrypcji, jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów.
C'est grand. Tu crois qu'on va arriver à trouver maman?
On va la sortir de là, Hugo. Bon, allez, ça suffit de traîner.
Okej.
Attends!
Dobrze, możemy biegać?
Elle est triste, Mélie.
Możemy. Jezus Maria, <laughs> jakieś gmaczy tempo. Dobra, nieważne.
On peut pas l'aider.
C'est pour ça qu'on est là.
Gdzie my? A, bo my tutaj już jesteśmy.
Pour l'aider à se venger.
Et pour qu'elle reste en vie.
On a dit, et les rats.
Ty. O, dobra, nieważne, przepraszam, Rodrick, masz
On est invincible.
Rodrick, c'est un enfant.
rację. Rodricku, miałeś rację, że tu poszedłeś. Oj, to był bardzo dobry pomysł. Czy ja chcę? Tak, chcę Ignifera zrobić na pewno. I trochę Extinguisa. Kurwa, kto wymyśla te nazwy? Ja się pytam. Znaczy ja wiem kto, kurwa, no twórcy gry, wiadomo. Możemy sobie kamyki podnieść. Dużo porozrzucanych pyszności widzę. A to się dobrze składa, bo kurde będą nam potrzebne, coś tak czuję. Dobra, ciśniemy.
Qu'est-ce qui se passe?
Mélie, calme-toi.
Co tam się dzieje?
Ces putains de rats ont bloqué l'entrée la plus sûre.
Ils ont pas fait exprès, Mélie. Ils...
Pas le choix, on doit tenter la grande porte. Mais faudra faire attention.
Ha?
Oh, Mélie, attends! Elle est en colère contre moi?
Non. Elle est en colère tout court.
Na cały świat.
Mais laisse-lui un peu de temps, Hugo.
Co to było? Jakieś kurde dziwne ścięcia się pojawiły nagle przy obracaniu kamery. Coś się ładowało? Czy mi się wydaje? Dobra. Rodrick, kurwa, plączesz się pod nogami. Bez sensu. Wypierdalaj. Gdzie indziej.
Ja tutaj w Explore daję, tu zbieram kurwa materiały, żeby kurde nam szło jakoś. Moment, sekundę, ja tu muszę sobie jednak obniżyć. Podwyższyłem sobie delikatnie, stwierdziłem, że ten, ale, że za bardzo leżę, ale z drugiej strony jak tak nie leżę, to się kurwa zaczynam garbić. Może sobie podwyższę troszeczkę ekran? To nie jest taki zły pomysł, o. Powinienem sobie obniżyć krzesło, nie? Pewnie tak, ale wtedy kamerę bym musiał poprawić.
Déjà commencé le premier.
Dobra, jebać.
J'espère bien.
Mam nadzieję, że jest ich tu coraz więcej.
Roule de plus en plus dans Ils sont trois. C'est risqué.
Vitalis sait ce qu'il fait.
Par la petite porte, c'est possible.
C'est ce qu'il dit.
À tous les coups, elle est verrouillée.
Qui risque dans ce trou.
Ils vont.
Ciężko zbrojni.
Vraiment.
<gasps> O jednej rzeczy bardzo ważnej zapomniałem. Muszę was na sekundę przeprosić. Uno momento, przerwa. No dobra, wszystko fajnie, wszystko pięknie, ale kurwa, co z tego, że mam pyszną kawę w moim ulubionym kubeczku, jak kurwa jej nie zamieszałem i cały cukier był na dnie. Nie, żeby było dużo tego cukru, bo ja słodzę jedną łyżeczkę, ale no kurde, no jest różnica. Czemu jakoś tak dziwnie ten... Czekaj, stop, halo. No chcę być na środku, o, dziękuję. Dobra, wracamy sobie do temaciku. Ci przybiegli.
T'en fais pas pour ça. En attendant, on a un boulot à faire. Bon, j'y retourne.
Trzeba jakoś ich uwagę odwrócić.
Sois prudent. Et merde.
Il va les voir.
Hey! Arrêtez!
Uhuhu! Został sam.
Pourvu qu'il s'en tire.
Elle connaît la ville comme sa poche. Elle va les balader. Venez, on doit en profiter.
Okej. Rodriku?
Occupe-toi de lui.
Elo. Frajerze.
Travail.
Allez, un peu fort.
Dobra, teraz tak. Tu zbieramy, co zbieramy. Zbieramy wszystko, co się da.
Ça a bien changé depuis la dernière fois.
Les cloches, la cathédrale Amicia. Vitalis est là-bas.
Alors mère doit y être aussi.
Ce salaud va avoir une surprise.
Il faut d'abord retrouver les autres.
Dobra, tutaj coś mamy do zebrania. Saletra. Mamy zapis. Czyli będziemy mieli przeciwników, tak rozumiem?
C'est quand même rageant de pas voir la conjuration de près. L'important, c'est que le grand inquisiteur fasse de l'avance.
Eh,
C'est quoi ces tremblements?
C'est les rats. Ils sont ici, juste en dessous.
C'est eux qui ont tout détruit. Regardez le sol.
Kurwa, no nie tego chciałem użyć, nie? Chciałem użyć tego.
Tej, a i gdzie te szczury są? Tutaj. No nie bardzo, nie mogę ich jakoś przywołać czy coś.
Ils veulent pas m'écouter.
A, okej. Rozumiem, rozumiem. Bo Vitalis się nimi jeszcze tutaj ten. Więc co, klasyczne metody? Chyba tak. Chyba klasyczne metody.
Hé, qu'est-ce que c'est quoi?
Elo. No bo co? Chyba tak. <laughs> No to wychodziło. Episanguis. Kurwa, w życiu nie zapamiętam tej nazwy. Zapis.
Des gardes, attention! T'as pas revu Nicolas depuis l'assaut des Vitalis n'a envoyé personne à sa recherche. Bizarre. Le capitaine a toujours été son protégé. Vitalis a changé depuis l'arrivée du capitaine. Il s'est peut-être trouvé un nouveau protégé.
Okej.
C'est quoi ça?
Oh, waouh!
Tu ne crains rien, Rodrick. Reste près de nous.
T'es sûr de toi?
Oui. Ils m'écoutent.
Eh ben...
Mordo?
Ils m'entendent pas.
Nie!
Enfoiré! Amicia!
Okej.
Ils répondent pas.
Ale dlaczego nie reagują? O co chodzi?
Ils font pas attention à moi.
On jest daleko. To nam nie grozi aktualnie. Czyli co? Jak jest, kurde, za mało szczurów jest do kierowania chyba, tak? Z tego, co mam rozumieć.
Ils veulent pas m'écouter.
Czyli jak to rozwiążemy? Chyba kamieniem.
Chyba zrobimy to w ten sposób.
Encore? J'en aurai le cœur net. Hé, arrêtez-vous! Vous irez nulle part!
Nie, wykurwiej!
C'est pas vrai. Où êtes-vous?
To bym zaoszczędził, tak szczerze. To bym zrobił. Czy ja mogę go po prostu, kurwa, jebnąć kamieniem?
Alors c'est là que vous êtes.
Mogę. No i gituwa. <laughs> Generalnie jebać system, chuj tam kamieniem, walić ten kierowanie szczurami. Mogę po was łazić? Mogę. No to git. Tutaj alkohol. Mhm. Więcej alkoholu. Zgaśmy to na wszelki wypadek.
Là-bas. Ça a bougé. Ah, vous voilà.
Ten tego. Hello, mordo. Uuu, otworzyły go jak puszkę z konserwami. <laughs> Nie wiem, czy to dobre porównanie, ale takie mi przyszło do głowy. Wydaje mi się dość, dość trafne. Nie! Nie idziemy tędy. Nie idziemy tędy, tam jest nowa lokacja i na stówę się tu wszystko za nami zamknie. Najpierw ciśniemy w Explore. O właśnie, tutaj jakieś kurde narzędzia. Tutaj saletra. Coś mi się wydaje, że gdzieś tu możemy znaleźć ten jakiś stolik do ulepszania. To zgaśmy wszystko. Nie wiem, czy ma to sens. Ja mam wrażenie, że marnuję materiały. Jak sobie to gaszę, bo one już nie są mi potrzebne, te szczury, do niczego.
No, to, tak mi się wydaje właśnie. I więc tego już nie gaszę na pewno. A, dlatego nie mogę tam przejść. Rozumiem, bo tam pochodnia, no przecież, że tak. Czy tu jeszcze coś mnie interesuje? Wygląda na to, że nie. Więc ciśniemy tutaj dalej.
Vitalis a mêlé le sang du gamin au sien. Je savais même pas que c'était possible de prendre le sang d'un autre.
Deux gardes, un chacun.
Contre nature. Mais c'est ça, ou les rats. À la fin des temps, c'est peut-être quand tu sais plus ce qui est bien ou mal.
Czy mogę tu kierować szczurami?
Ils m'entendent pas.
Nie mogę. Rozumiem. Już wiem, o co chodzi. Jeden ma hełm, drugi nie ma.
Tu me le diras pas deux fois.
Elo. Gnoju.
Moi aussi, je veux être fort comme ça.
Chłopie, za mało chleba zjadłeś.
Il faut qu'on ouvre cette herse.
Je ne vois pas de levier.
Je m'en occupe. À ton signal.
Tout seul?
O, właśnie tego szukałem. Tutaj coś jest. I dobrze zgadłem? Tak, jest zamknięte przejście. Wiedziałem, że tak będzie. Klasyczna zagrywka. Mordo, jesteś w stanie to otworzyć?
Rodrick, à toi de jouer.
Wow.
Passez!
Wiecie, ile kurwa to waży? <laughs> Dużo więcej niż on normalnie mógłby w stanie podnieść. Nieważne, jak silny kurwa by był. Wow. Wow, wow, wow.
Ils répondent pas.
Czy wy mnie zobaczycie?
Hé, tu m'entends?
Co się wydarzy teraz? Jestem ciekaw. Gdzie będą mnie szukać? Czy mnie tu znajdą? Wydaje mi się, że nie. Zaraz stracą zainteresowanie. Mam jednego strażnika do unikania mniej. Spróbujmy to zcheezować w ten sposób.
Laissez tomber. On les reverra pas de sitôt.
No właśnie, tak podejrzewałem, że tak to będzie wyglądało. Mogę zrobić za to tak.
O właśnie.
Possible. Je suis sûr que ça venait de par là.
Mhm. Czy ty idziesz w moją stronę? Nie. Dobra. I co? I kierujemy. Za daleko. Przejdźmy sobie tutaj. Musiałbym tamto zgasić. Szczerze? Elo?
Vous voulez jouer? Eh, peut-être le déguster, toi.
Ej, jesteś tylko jeden, pajacu. I nie możesz mi tłuc z daleka. Szczerze mogę tu po prostu kurwa stać i kierować tymi szczurami. Chodź tu, mordo. No chodź tu, dawaj, no dawaj. <laughs> Frajer.
Verrez pas le jour se lever demain. Vous faites que compliquer les choses. Vous avez fini.
<laughs> Mordo, ty stamtąd jesteś uwięziony.
Je finirai par vous avoir.
Elo. Lamusie. Ty frajerze! Dobra, tej, zaraz. Zaraz do was przyjdę. Koleżki. Więcej kamulców. Materiał. Git. Saletra. Alkohol. Wszystko jest potrzebne. Dobra, tej, widzę was. Spoko, luzik, arbuzik.
Amicia, vous êtes vivant.
Zaraz, zaraz po was przyjdę.
Écoutez, Vitalis se trouve à la cathédrale.
Zróbmy to. Nie robi...
Prenez les escaliers. Cette maison donne de l'autre côté.
On ne peut pas rebrousser chemin. Partez! On vous retrouve de l'autre côté.
Okej.
Faites attention. La maison. Allez!
Czy musimy przejść tędy? Dobrze. Nie ma problemu. Ale... Czekaj, czy ja tu jeszcze miałem czegoś do zebrania? Chyba miałem, ale nie jestem pewien. Przebiegnijmy się szybko. Wygląda na to, że nie. Okej. Tak czy inaczej musimy tam iść. Spoko. Tu nie będziemy mogli kierować szczurami. Więc to jest, kurde, delikatnym...
Oh, c'est fermé.
Je vais l'enfoncer.
Dobra, Rodrick, kurwa. Ale mnie nie blokuj.
Saloperie.
<laughs>
Tu vas voir.
Dobra, coś czuję, że zaraz będę musiał szybko.
Qui arrive. Rodrick, à couvert. Hugo, on s'en charge.
Amusez-vous bien.
Pas facile de trouver un mec comme ça. Hier, ça fait du bien.
O ty kurde gnoju.
Hé! Les gars, c'est quoi? Dispersez-vous. Trouvez-moi le responsable. Il sera châtié.
No, mogę?
On va jeter un caillou. Quelqu'un tente un assaut. Trouvez-le. Attention, les gamins, ça se cache n'importe où.
Oj, oj, oj.
Bon. Attends, c'est quoi ça?
Dobra, wykurwiaj. Co jest? Dostałem z włóczni. Czaicie to? Z włóczni Halo! Przebiło mnie na wylot. Dobra. Tej. Teraz trzeba działać szybko. Po pierwsze. Tak robimy. Po drugie robimy tak. Po trzecie robimy tak.
Oh, c'est fermé.
Je vais l'enfoncer.
I robimy to szybko. Przede wszystkim.
Il y a des gardes qui arrivent. Rodrick, à couvert. Hugo, on s'en charge.
Amusez-vous bien.
On m'attaque! Revenez par ici! J'ai trouvé! Attendez que je vous mette la main dessus.
Dobra. Tak, żebym nie mogli tędy przejść.
Non! Hé! Bougez pas! On avait de la chance.
Dobra. Jest ogarnięte.
Où est-ce qu'il est?
Ostatni tam. Dobra.
J'étais sûr que ça venait de là.
Ha! Byłem szybszy, frajerzy.
On a réussi. Hugo, ça va?
Ça va, je crois.
C'est bon, Rodrick.
Dobra. Teraz to ja bym poszedł obczaić, czy z ich ciał nic nie ma do zebrania. Wygląda na to, że nie, ale lepiej się upewnić. Nie, gra nie przewidziała tego. Dobra, w takim wypadku... Uuu, skórę ominąłem. O, to dobrze, że się wróciłem. W takim wypadku. Wchodzimy tutaj. Saletra, bla bla bla.
Non, Amicia, on peut pas. On va brûler.
Il ne t'arrivera rien, je te le promets.
Co ty gadasz?
Rodrick, tu nous suis?
Jusqu'en enfer.
Trzeba więcej tego zrobić. To się teraz mega, mega przydaje. Dobra, co tu mamy? Sznurek. Przyda się, oczywiście. Materiał? Tak, materiał. Idziemy dalej.
Allez, courage. Tu peux t'en charger.
Otwieraj.
D'accord.
Otwieraj, mordeczko. Panie taranie.
Le plafond va tomber.
Calme-toi.
Zaraz jebnie. Jak jebnie, to jebnie.
On a tué le capitaine de l'Inquisition. C'est un dur à cuire. Dur à cuire pour moi.
Dobra, daj, otwieraj, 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 mordo.
Vraiment jamais.
Tu nie ma nic do zebrania. Ciśniemy.
Ça doit être la sortie.
Wyjście wyjściem, nie? Ale to trzeba posznopić trochę. Kurwa. Posznupić? Nieważne, pozbierać, explore dać troszkę.
Plutôt calme pour un jour.
Chuj w ten. Czy te drzwi się za nami zamknęły?
Ils veulent pas m'écouter.
No to co, Doris? Nie waj!
Il est pour toi.
Toi, t'es fini.
Alors on se cache.
Okej. Niepotrzebnie w ogóle tego używałem. Zapomniałem, że mam Rodrika przy sobie.
Tu peux me croire.
Niepotrzebnie zmusiłem go do zdjęcia hełmu. No trudno.
Attention.
On vous avait dit que les intrus seraient jugés sur place. Cet endroit est en quarantaine et sous juridiction de l'Inquisition. Mais on n'est pas malade. Regardez-nous. On venait juste récupérer nos affaires.
Amicia, qu'est-ce qu'on fait?
Attends, je réfléchis.
Elo, pajacu.
Trochę nie wyszło. Miałem wszystkich kamieniami załatwić, ale niech będzie. Odnawiamy sobie somnum oczywiście.
Oh, merci, merci.
O, merci!
Oui, merci et bonne chance.
Hé, attendez! Des flèches! À couvert! Des archers!
No i chuj.
Bien joué, les gars. Ouvrez l'œil surtout. Personne doit s'approcher de la cathédrale.
La cathédrale! On est sur la bonne voie!
Là-bas, la herse.
C'est le seul chemin vers la cathédrale. On doit trouver un moyen de passer.
Tyle po naszym tym. Najpierw tutaj. O właśnie! Coś czułem, że gdzieś to tu znajdę. Linki? Co to mi zmienia? Mniejszy hałas, ok. Skraca czas potrzebny na przygotowanie amunicji. Zawsze mam tę wcześniej przygotowaną, więc luźno. No.
Ça va me simplifier la vie.
Dziękuję. To tyle na razie. A co tutaj jest? A ty. A myślałeś, że cię nie zauważę. Tajne przejście.
La chaîne.
Tu devrais pas.
Pourquoi?
Cet endroit, je le connais trop bien.
Qu'est-ce qu'il y a, Rodrick?
Czy to jest... Ja chyba wiem. Czy to jest pracownia, w której pracowałeś, Mord?
Cette ruelle. Oh. Non. J'en étais sûr.
Tak!
Rodrick, qu'est-ce qui se passe?
Ale fajny easter egg.
Allons-y.
C'est pas vrai.
Rodrick,
Il reste plus rien.
Ils ont brûlé ta maison.
Ojojoj.
C'était la forge de mon père. C'est là que j'ai grandi. C'est là que...
Ojojoj.
je sais ce que tu ressens. Mais tu es encore là. Et tes racines, ils ne pourront jamais te les prendre.
Tu as raison.
Czy to mi coś fizycznie da, czy to jest po prostu część historii?
Je sais qui je suis. Allez. On doit sauver votre mère.
Dobra.
Tu vas voir, maman, elle est gentille.
On partira ensemble. Et on trouvera un autre château.
Ça, ce serait bien.
Czy ja jestem w stanie tędy przejść? Nie. Czy jestem w stanie odpalić mu kuźnię? Rodrick, wykurwiaj stąd. Nie, nie jestem. Okej. A szkoda, to było ciekawe. <laughs> To było nawet zabawne. Tu nic, nic, nic.
To co tej? Sprawdźmy jeszcze raz, bo coś tam zebraliśmy. Nie, nic nie mamy więcej do zrobienia, więc ciśniemy, szturmujemy, kurwa, katedrę.
Le chariot. Rodrick.
Która to jest minuta? 28.
Si on le pousse jusqu'à la herse, il nous protégera. Hugo sera à l'abri derrière.
Szczerze? Był autozapis, to jest 28 minuta. Myślę, że czas na szturm katedry przyjdzie w następnym odcinku. Tak generalnie. No, myślę, że to jest dobry pomysł. Menu główne, potwierdź. A tymczasem chciałbym wam podziękować za oglądanie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Subskrypcję, jeżeli chcecie oglądać więcej tego typu materiałów. I trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Elo.